Cześć, witajcie, Trenuj dla zdrowia, Grzesiek, kłaniam się nisko. Dzisiaj będzie trening D, czyli ciąg dalszy treningu pięćdziesięcio, chciałem powiedzieć pięćdziesięciopięciolatka, ale ten film się nazywa Trening pięćdziesięciolatka, więc to będzie ciąg dalszy treningu pięćdziesięciolatka. I bez zbędnego tutaj gadania od razu przechodzimy do ćwiczeń. Zaczynamy od wyciskania na klatę, na ławce poziomej hantlami. Tych ćwiczeń wykonałem cztery, to znaczy cztery serie po osiem powtórzeń, ciężarem około trzydzieści siedem kilo, około, dlatego że nigdy do końca nie wiem, ile ważą te hantle, ponieważ one mają taką wagę dosyć nietypową, nieregularną. No ale trzydzieści siedem kilo to z całą pewnością było. Tak jak mówiłem, cztery serie. Co można więcej powiedzieć o wyciskaniu hantli? Hantle mają to do siebie, że mogą, możemy je opuścić niżej niż sztangę. Możemy też mieć inne ustawienie naszych ramion niż w przypadku sztangi i polecam, żeby inaczej ustawiać te ramiona niż w sztandze, bo niektórzy tak robią hantlami, że tak jakby kopiują wyciskanie sztangą, mimo że robią hantlami, nie czerpią w pełni z profitów tego ćwiczenia. Teraz kolejne ćwiczenie przeciwstawne, czyli wiosłowanie półsztangą albo na maszynie. Dużą zaletą tej maszyny jest to, że chronimy poprzez to, że podpieramy się o brzuch, to chronimy nasz odcinek lędźwiowy. Ja tutaj użyłem ciężaru maksymalnego, to siedemdziesiąt kilo sobie narzuciłem, ale potem okazało się, że to jednak za duży ciężar, więc w przyszłości będę musiał troszeczkę zmniejszyć. Myślę, że zmniejszę ten ciężar do sześćdziesięciu dwóch i pół kilograma i będę co trening dokładał po dwa i pół kilo przez najbliższe cztery tygodnie. Potem oczywiście zmniejszę ciężar, ale o tym będę mówił w podsumowaniu w ostatnim filmie, który już niedługo się też pojawi na naszym kanale. Teraz przechodzimy do dipów. Tutaj, jak widać, mam ciężar podwieszony. Jest to ciężar o wadze dwudziestu kilogramów. Jak się okazało, potem to był jednak troszeczkę za duży ciężar, trochę przesadziłem. No ale trudno, w przyszłym treningu też będę musiał troszeczkę poskromić ego i zjadę sobie do jakichś piętnastu kilogramów, może nawet dwunastu i pół kilograma, to jeszcze się zastanowię. W każdym razie tutaj wykonałem trzy serie po osiem powtórzeń, chociaż przyznaję się, że nie było osiem, bo po prostu ciężar był za duży i wysiadłem w ostatniej serii.
Kolejnym, ostatnim ćwiczeniem są swingi, a właściwie dropset swingowy, że tak w cudzysłowie powiem. Wykonałem tutaj trzy serie po osiem powtórzeń każdego ćwiczenia, to znaczy z każdym ciężarem. osiem ciężarem dwadzieścia osiem kilo, dwa razy dwadzieścia osiem kilo, osiem dwa razy dwadzieścia cztery i osiem dwa razy dwadzieścia, jak widać na filmie. No i powiem, że no, <laughs> swingi dały mi w kość i to naprawdę dały mi w kość wydolnościowo. No myślałem, że wyzionę ducha, szczerze mówiąc. A to dlatego, że całkiem niedawno jakiś wirus mi, mnie dorwał, no i wydolnościowo jednak siadłem. Natomiast polecam to ćwiczenie, bo jest świetne i wydolnościowo, i siłowo. Mój brzuch tutaj płonął. To ćwiczenie dla mnie przede wszystkim, zwłaszcza jeżeli robię takie ciężkie dropsety, to przede wszystkim pierwsze mięśnie, które tutaj czuję, to są mięśnie brzucha i czuję po prostu, że one płoną przy tym ćwiczeniu. Tak więc jeżeli ktoś chciałby sobie naprawdę no, dołożyć, dowalić, to, to polecam właśnie tego typu dropsety. I ja tutaj właśnie tymi trzema dropsetami zakończyłem to ćwiczenie. Tak, wiem, dla osób, które nie umieją zrobić tego ćwiczenia, polecam się go nauczyć, bo nie jest aż takie bardzo trudne. Odsyłam do filmu szkoleniowego, który nagrałem jakieś, nie wiem, rok temu albo dwa lata temu nawet. Warto go obejrzeć, warto nauczyć się swingów i oczywiście może zacząć nie od dropsetów, tylko od normalnych serii, pojedynczym ketlem, nie za ciężkim i nauczyć się najzwyczajniej w świecie tego ćwiczenia, bo warto, bo jest po prostu świetne pod wieloma względami. O czym zresztą mówię w filmie tym szkoleniowym, do którego jeszcze raz odsyłam i zachęcam do obejrzenia. Tu jak widzicie na końcu to już aż przysiadłem, przy, przykląkłem wręcz, no bo byłem naprawdę bardzo, bardzo mocno zajechany. I to jest cały trening D. Tak więc zostało nam jeszcze tylko A, bo przypomnę, że od A nie zaczęliśmy, tylko od B. I w następnym filmie będzie trening A i potem już w tym samym filmie będzie podsumowanie całego treningu wszystkich A, B, C, D. Opowiem o tych ćwiczeniach, opowiem dla osób, które są początkujące i nie wiem, na przykład nie potrafią się na, podciągać na drążku, czym można zastąpić takie ćwiczenie. Tak więc jeżeli ktoś chciałby wypróbować i niekoniecznie musi być pięćdziesięciolatkiem, chciałby wypróbować ten trening, to jak najbardziej polecam. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście można je zadać w komentarzu. Jeżeli ten film się przydał, jeżeli się spodobał, to zostawcie lajki. No a jeżeli ktoś nie zasubskrybował tego kanału, to warto go zasubskrybować, bo to naprawdę powoduje, bo ostatnio dużo subskrypcji nam przybyło i to powoduje, że no, serce rośnie i chce się kręcić jeszcze więcej filmów i jeszcze lepsze filmy i dostarczać naprawdę fajny content. Dzięki wielkie, Trzymajcie się ciepło, pamiętajcie, nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie.